Mój panie! Znaleźliśmy je.
To na co jeszcze czekasz? Przynieś je! Magiczne zwierciadło.
Nic mu nie mów!
Kłaniam. Lustereczko, powiedz przecie, no czyż to nie jest najzacniejsze królestwo na świecie?
Wiesz, formalnie to nie jesteś królem.
A Teloniuszu? Jakie szanse?
Miałem na myśli, że nie jesteś jeszcze, ale przecież możesz zostać. Musisz tylko poślubić królewnę.
Mów dalej.
<laughs> Tak, więc po prostu usiądź i patrz, wasza wysokość. A teraz nasz przyszły król pozna nasze piękne kandydatki. A oto i one! Kandydatka numer jeden to upośledzona psychicznie dziewczynka z odległego królestwa. Jej ulubione zajęcie to pranie, sprzątanie i gotowanie dla macochy i jej dwóch podłych córek. Brawa dla Kopciuszka! Kandydatka numer dwa to śpiąca piękność, o której marzą mężczyźni. Przyznaje się do związku z siedmioma krasnalami, ale podkreśla, że nie jest łatwa. <laughs> Pocałuj jej zimne, martwe usta, przekonasz się, jaka jest gorąca. Brawa dla Śnieżki! I wreszcie kandydatka numer trzy. Piękna mieszkanka luksusowego zamku strzeżonego przez smoka i otoczonego wrzącą lawą. Oby to nie ostudziło waszego entuzjazmu. Dziewczyna jest gorąca, lubi drinki z palemką i malować paznokcie. Brawa dla królewny Fiony! Na kogo padnie wybór? Kandydatka numer jeden, kandydatka numer dwa czy kandydatka numer trzy?
E, jeden, dwa, trzy... Jeden, dwa, trzy. Nie, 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 nie. Jeden, dwa, trzy. Trójka! Trójkę wybierz pani. No, no dobra, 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 dobra. Eee, trójka proszę.
Lordzie Farkuad, dokonałeś wyboru. Królewna Fiona.
Królewna Fiona. Idealny wybór. Teraz muszę jeszcze tylko znaleźć kogoś, kto mi ją...
Dla porządku wspomnę jednakowoż o jednym drobnym szczególe.
Genialne.
Tak, ale ona w nocy...
Milcz! Królewna Fiona zostanie moją żoną i Dulok będzie miał wreszcie wymarzonego króla. Kapitanie, zbierz kwiat mego rycerstwa. Urządzimy sobie mały turniej.